Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z bestpalm.pl. Kontynuujemy zwiedzanie ogrodów naszych klientów. Teraz jestem u Krystiana we Wroniawach. Jest to za Lesznem, między Lesznem a Poznaniem. Kto będzie chciał, to sobie oczywiście sprawdzi na mapie. Tutaj jest ten ogród. Jest on podzielony na dwie części. Część taka bardziej palmowa i część taka, gdzie są juki, agawy. No to trzeba po prostu zobaczyć. To trzeba po prostu koniecznie zobaczyć, bo to jest coś pięknego, taki wspaniały ogród. Tutaj mamy Krystiana, właściciela.
Cześć.
Cześć, tak, jest Krystian i zaraz nam wszystko będzie opowiadał. Widać, że kocha te wszystkie rośliny, bo to, co tu się dzieje, jak to rośnie, zaraz będziemy też mierzyć, zobaczycie, jaka jest wielka rostrata, jaka gruba Jubaea, a jaki jest wagnerianus, no to już w ogóle szok.
Tak.
To zapraszamy. Zaczynamy od części palmowej, ale zanim to pokażę jeszcze mały Bernardyn. Niedawno kupiony, tak?
Tak, tak.
Ile on ma?
4 miesiące.
Haha, proszę bardzo. I lecimy. Trachycarpus fortunei. Był tu już zeszłej zimy, tak?
Tak.
Wypuścił sporo liści w tym roku?
Wypuścił. To są nowe liście. Jest jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty.
5 liści wypuścił.
I tu już wypuszcza szósty.
On ma pień gdzieś 50 centymetrów, nie? No może trochę więcej, nie?
No, więcej.
Wszystkie rośliny z bestpalm.pl oczywiście.
Tak, tak.
Tak jest. Ale co tutaj jest? Patrzcie jak...
Aha.
Nie no, to jest po prostu nie do wiary. Bo już nie pamiętam, czy ktoś ma większą jubę. Chyba nie ma nikt większej jubei od ciebie.
Raczej nie.
Chyba nie. Weź no machnij, jaki ona ma obwód pnia. Spróbujesz to zrobić? Da się?
O,
Ja tu pomogę ci od tej strony.
80.
80? Nie jest więcej?
Chyba, że...
To chyba w drugą stronę się przekręciło, bo to niemożliwe.
O, nie, to jest 1,80 m.
1,80 m, no 1,80 m to jak najbardziej się zgadzam.
80. No.
1,80 m ona ma w tej chwili, a Jubaea potrafi mieć pień, który ma obwód 3 metry. To jest trochę ponad połowę tego, co ona może osiągnąć. W tym roku wypuściła liści, pokazywałeś ile? Chyba ze 3?
Tak, to jeden, drugi. Tu jest w połowie trzeci.
Czyli 3 liście, świeżo posadzone. A jakbyś zmierzył, jaki jest wysoki ten pień? Ile on może mieć?
Na wysokość, no 60 centymetrów mam, no 70 nawet, do 70 centymetrów.
10. 50.
No to jest po prostu potężna, potężna roślina, ale no 1,80 m obwód pnia, no robi wrażenie. To jest naprawdę niesamowite. Jubaea wytrzymuje do minus 12 stopni. Jak ją będziesz zabezpieczał?
Będę zabezpieczał agrowłóknina, kabel grzewczy.
Czyli standardowo, tak samo jak Fortunei w zeszłym roku.
Tak, tak, tak.
A Fortunei w zeszłym roku trzymałeś w jakiś sposób, w sensie, że doznały jakiegoś mrozu? Czy były zabezpieczone od razu?
Nie, nie były zabezpieczone. Praktycznie w zabezpieczeniu przez całą zimę były z 3 tygodnie. Miały mróz minus 10 i uszkodzenia liści miały takie przecięcia.
Czyli to, co u mnie przy minus 12.
To tak.
Mhm.
Ale liście się mają dobrze ogólnie.
Ale co z tymi liśćmi, które miały nacięcia? Obciąłeś je, czy one są?
Nie, są cały czas, to są wszystkie te liście.
No, czyli nic na nich nie widać.
Praktycznie nie.
Nic nie widać.
Widać jedynie jak przy słońcu mocno, to takie o duże.
To słabiutkie nacięcia. U mnie te nacięcia przy minus 12 to już widać gołym, gołym okiem. Lecimy dalej. Tu mamy Sabal Palmetto. No, takich roślin jest w Polsce, nie wiem, 3, 2, z tego co ja przynajmniej się orientuję. Piękne liście. To jest wszystko z gatunku Sabal, tylko odmiana Palmetto. Też masz Sabal minor, nie?
Tak, tak.
Też masz Sabal minor. Dobra, lecimy najpierw z tym. Ten wytrzymuje też około minus 12 stopni. Czy on coś wypuścił w tym roku?
Tak, wypuścił tego liścia, rozłożył i tu już drugi jest rozłożony. Prawie.
Aha, ten się rozkłada i ten wychodzi trzeci.
Tak. Trzeci, tak.
Ale piękna jest ta roślina. Ja powiem, że ja o tej roślinie dowiedziałem się od doktora Franco ze Stanów, który opisywał przykład swojego jakiegoś znajomego z Knoxville w Stanach. Nie pamiętam, jaki to jest, w jakim stanie, gdzie ten sabal przeżył minus 31 stopni. Ktoś po prostu myślał, że on umarł, tak? To już było duże drzewo, ale on nie umarł. Minus 31. Oczywiście nikomu nie polecam, żeby takiego coś testował, ale normalnie mówi się, że on wytrzymuje około minus 12 stopni. Tutaj co mamy?
Tu Hystrix, tak.
Rhapidophyllum hystrix, czyli palmę igłową. Ciekawe jest to, że mówisz, że ona też w tym roku już wypuściła liście.
Tak, tak. Wypuściła tutaj, ciężko ogólnie zliczyć, ale tu z głównego pnia to wypuściła jeden, drugi, trzeci i tu gdzieś czwarty jest.
Słuchajcie, Hystrix wypuścił 4 liście w Polsce. To jest naprawdę niewiarygodne, dlatego że Hystrix, żeby dobrze rósł, potrzebuje mieć temperaturę powyżej plus 30 stopni. A tutaj proszę bardzo, 4 liście. Mówi się, że normalnie Hystrix w Polsce wypuszcza 2, 3 liście na rok, a ten jest świeżo posadzony z tego roku i już wypuścił 4, tylko z głównego pnia. A tu jest kilka pni pobocznych, więc no bardzo, bardzo fajnie. Tutaj mamy drugiego Fortunei, nie? On też był w zeszłym roku już.
Tak. Też. One były wszystkie trzy posadzone w maju w tamtego roku.
I tak samo. I tak samo zabezpieczałeś dopiero, jak było poniżej tego minus 10, nie?
Tak. Tak, tak.
Uważam, że nie należy za bardzo zabezpieczać przed, bo roślina też powinna trochę pooddychać.
Oczywiście, ja też tak samo uważam, dlatego no są dwie szkoły. Jedni zabezpieczają po prostu nawet jak jeszcze jest ciepło, ale przychodzi tak zwana zima astronomiczna i się boją, albo po prostu są tacy, co nie mają czasu i muszą to zrobić.
Tak.
Piękne. Ten wypuścił też widzę chyba z 7 liści?
Tak. Tak, tak. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, sześć chyba ten wypuścił, tak.
6. Ten już ma większy pień, ten ma pień, nie wiem, z metr.
Z metr, tak.
No tak mniej więcej, nie będziemy mierzyć, bo tu akurat nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia. O, tutaj mamy... Co mamy?
Sabal minor.
Sabal minor. Ty, on kwitnie.
Tak, tak.
Normalnie będzie miał nasiona. Ale numer.
A już to są z tego roku, bo już zostały obcięte nasiona.
Aha, no bo one były przywiezione z plantacji z nasionami.
Tak, tak, tak.
Czy on wypuścił jakiegoś liścia? Jesteś w stanie stwierdzić?
Tak, tak, wypuścił. Wypuścił tego liścia, tego i ten.
Ty, i cały się już rozwinął.
To dwa całe liście i trochę.
No, Sabal minor rośnie w takim tempie podobnym jak Hystrix, więc ja też jestem mega zaskoczony, że on cokolwiek był w stanie to wypuścić jako świeżo posadzona. No ja niestety, mój zachowuje się dramatycznie źle, Sabal. Nie wiem, co będzie, zobaczymy. Ale to o swoim będę opowiadał w domu. Co to jest? Ha!
Wagnerianus.
Takiego Wagnerianusa świat nie widział, naprawdę. Specjalnie go dla Krystiana wybierałem. Jak mu pokazałem zdjęcie w zeszłym roku z plantacji, to <laughs> powiedział bez zastanowienia, nawet nie pytał o cenę, tylko mówi, ja go biorę. I takiego drugiego Wagnerianusa ja nie widziałem. Weź no zmierz obwód pnia.
Metr 10, 10.
1,10 m, 1,10 m. To jest niesamowite. To jest, jak to w Hiszpanii mówią na plantacji, ejemplar, czyli egzemplarz taki specjalny. Ale niesamowite. I wypuścił ile liści jeszcze w tym roku.
Tak.
A on jaką ma wysokość pnia? Możesz zmierzyć?
Tak.
Czekaj, ja tu przytrzymam nogą. No. 1,60 m?
10, 70.
1,70 m już prawie. No, rzadko się spotyka takie duże. Stań no przy nim, żeby było widać, jaki on jest gruby. <laughs> To jest Wagnerianus. No po prostu, no, Niektórzy się pytają, ile kosztują palmy, tak? No ta palma nie będzie kosztować tyle, co inny Wagnerianus, też z pniem 1,70 m. Naprawdę, on potrafi kosztować 2, 3 razy tyle, bo takie rośliny się nie zdarzają. No rośliny to nie jest fabryka i każda będzie inna, tak jak z człowiekiem. Mniejsza, większa, chudsza, grubsza, no wszystko jest inne. Ale ten, no trzeba pokazywać takie rośliny, bo takich roślin nie ma nawet no, w niektórych krajach europejskich, tak? A u nas się zdarzają. Proszę, co tu mamy? Cykas.
Mamy cykasa Revoluta. Też w tym roku rozetę wypuścił całych koło liści.
Mhm. Powiedz mi, ale jego gdzieś zabierasz na zimę, tak?
Tak, zabieram, ale zostawiam go, jak jest temperatura jeszcze -3, to jeszcze jest sobie w donicy. To stoi.
Stoi sobie, a później idzie do chałupy czy do garażu, tak?
Do garażu.
Przy okazji pokażę.
Ale jeszcze mam cykasy, które zimowały. <laughs> Zimowały.
Zimowały? No to zaraz zobaczymy. Przy okazji chciałem pokazać, jaki Krystian ma piękny stawik. I tutaj jakieś ryby pływają. Co to za ryby? Co to za gatunek, ty wiesz?
Na rybach się nie znam.
One są wszystkie takie same? Pomarańczowe?
Nie, tu są pomarańczowe, też czerwone.
Powiedz przy okazji, jak będziemy przechodzić dalej, co się z tym stawem dzieje zimą? To wszystko spuszczasz wodę, to zamarza?
Nie, to zamarza, ale jak jest, ryby są cały czas w stawie, tylko że jak jest bardzo duży mróz, to jest przerębel robiony, żeby miały powietrze.
A co z rybą? Aha. I one przetrwają?
Tak.
Ja to widzę, na niczym się nie znam, oprócz palm. Tu mam jakiś banan.
Tak.
Jaki to jest?
To jest musela.
Musella. Ale jego nie zamierzasz w ogóle do gruntu wkopywać?
Nie, nie.
On tylko będzie sobie stał i sobie zdobi później.
Stał tak. Ale do gruntu na pewno będę wsadzał, ale to wiosną i na zimę będę karpę wykopywał.
No rozumiem, tak jak standardowo.
Tak.
Widzę, że masz też małe oliwki. A co z nimi? Jest jakiś plan co do nich?
Plan też jest, że na razie będą stać w donicy, ale plan mam taki, żeby do gruntu je...
Obie chcesz dać do gruntu?
Tak.
Chcesz je jakoś zabezpieczać?
Tak.
Czyli standardowo kablem?
I wszystko.
Wszystko w ten sam sposób chcesz zabezpieczać?
Tak, tak.
Co tu jeszcze mamy? A tutaj jeszcze są ciekawostki. Tutaj mamy kolejnego Fortunei. Mówiłeś o nim ciekawe rzeczy. Powiedz, co to się z nim dzieje.
Fortunei jest w ogóle ciekawy, bo wypuścił bardzo dużo liści, ale jest co ciekawe, że od niedawna wypuścił takie malutkie oto liście.
To jest ciekawe, jak Krystian pokazuje, bo on wypuszcza liście od największych do najmniejszych. Czym wychodzi kolejny, tym jest mniejszy. Mi osobiście się to bardzo podoba. Fajnie, gdyby on został z takimi małymi liśćmi. Te liście będą takie pewnie mega krępe.
Tak.
Mogą być bardzo podobne do Wagnerianusa.
Fajnie. Te liście są z zeszłego roku jeszcze z plantacji, nie?
Tak, tak.
Te duże. O, tutaj mamy ciekawostkę. Jeszcze takiej nie widzieliśmy w gruncie. Trithrinax campestris z Argentyny. I jak on?
Miewa się dobrze. Wypuścił też kilka tutaj liści. Tu mamy jednego, drugiego, trzeciego i tu już też czwarty.
I z drugiego pnia to samo.
Tak. Tutaj nawet więcej wypuścił. Tu wypuścił jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, prawie szósty i tam siódmy.
7 liści wypuścił?
Tak.
I powiedz, na niego trzeba uważać, co?
Tak, bo bardzo trzeba uważać. <laughs>
Można się nieźle nadziać.
Tak.
Ja pamiętam, jak na plantacji robiłem zdjęcie, cofałem się, żeby ładniej zrobić ujęcie, jak mi się wbił w plecy, jakby mi ktoś miecz wsadził. Piękne, naprawdę. Jest mega dużo tych palm. Zaraz przechodzimy do części pustynnej, można powiedzieć, tak? Takiej bardziej.
Tak, a tutaj też jeszcze bambusy mamy.
A, proszę, byśmy zapomnieli. A wiesz, jaki to gatunek?
Winter Joy, o ile się nie mylę.
Aha, ale to jest chyba...
I drugi też jest gatunek, ale to jest inny, ale nie znam nazwy teraz.
Ale on chyba nie rośnie wysoki, nie?
Nie, to ogólnie taka kępa niska rośnie, tak do 2,5 metra.
Aha. Rozumiem. A miałeś powiedzieć o tych jeszcze cykasach, co w gruncie rosły.
Tak, tu mamy cykasa w gruncie i praktycznie on przezimował i był też zabezpieczany kablem grzewczym.
Czyli nie budowałeś żadnego domku.
Nie, kabel grzewczy, ale był jeden kabel grzewczy pociągnięty na 3 cykasy.
Mhm. I wypuścił coś w tym roku?
I w tym roku jeszcze nic nie wypuścił. Może przez to też, że jest tu trochę zasłonięty cień.
Ja właśnie tak widzę, tu chyba jest cień, nie? Jakieś inne cykasy też zimowały?
Tak, tego jednego, co tu był, to musiałem zlikwidować, bo
Proszę, są jaszczury.
mrówki tutaj się dostały do tego.
Ten też zimował?
Też.
Takie maluchy nawet zimujesz.
Tak.
Jesteś odważny gość. Pięknie to wygląda. Jeszcze raz rzucimy okiem. Wagnerianusy. Wagnerianus 1, Fortunei, Palmetto, <laughs> Jubaea, która ma pień 1,80 m obwodu. No, to się rzadko zdarza w Polsce takie rośliny. Rhapidophyllum hystrix, Sabal minor. Tyle mamy rzeczy i teraz przechodzimy do części pustynnej.